Może być taki?
Czas ktoś musi liczyć.
Byle by gwizdał, nie?
Liczy.
Dobra, jest jakiś gwizdek.
Jest.
Nie, no to po co
Dobra, to trener sędziuje. To słuchamy trenera. Gramy, hop.
Gramy.
Już wyżej, wyżej.
Co leci?
Dominik, do przodu ty grasz. Już teraz Dominik. Podejdź siwy, podejdź siwy teraz, dobrze. Już bierz Michał piłkę. Już bierz Michał. Dominik do przodu, do przodu. Dominik do przodu, pokaż się mu po linii. Dobrze siwy, okej. Dobrze i gramy. Pierwsza, Durcio. Durcio, gdzie? Wyjdź, Kacper! Durcio! Do przodu, nie do tyłu. Już do krycia, już do krycia. Dominik, gdzie kryjesz? Tutaj wracaj. Michał, kryjesz tą dziesiątkę.
Ale ktoś by musiał sobie to pisać, nie? Podzielić to jedna, druga drużyna i wpisywać numerki. Czy tam nazwiska, nie?
Obudź się, Michał. Już gramy, hop.
Wiktor.
Już podejdź, Dominik, wyżej, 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 już mi siwy, siwy. Michał, patrz. Zobacz, Michał, wyjdź, Kacper, ręce. I spokojnie, czekaj, Kacper. Już podejdź, Dominik, wyżej, wyżej. Dobrze, Durcio. Dobrze, nasz, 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 bierz. Michał, cały czas z kryciem tutaj. Siwy, rusz mu po linii, jak ma ci zagrać. Podejdź, siwy, dawaj, dawaj do niego, siwy. Już miał szybciej za nim.
Łukasz, rura!
Teraz, teraz. Dobrze. Brawo, brawo, bardzo ładnie, już. Już po linii graj, Michał. Świetnie, idziesz siwy, idziesz siwy. Próbuj. Dobrze, Michał, spokój, siwy. Szukaj grania. Dobrze, próbuj, próbuj, idziesz, idziesz, idziesz. Pierwsza. Brawo. Dawaj, siwy, dawaj, dawaj, dawaj. Już Michał do krycia, Bartuś do środka. Już podejdź, już podejdź, siwy, on nie może przyjąć tej piłki. Dawaj teraz, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Dawaj, Durcio, do niego. Szybciutko. Dobra. Bierz, Michał, piłkę, bierz. Chodź tu, Dominik. Po linii, hop. Dobra, idziesz, Bartek. Dobrze, Bartek, dawaj do końca. Dobrze, siwy. Dobrze. Już, już podejdź. Podejdź, Michał, już! Dawaj do nich do końca.
Majówka.
Dawaj, dawaj siwy, gramy dalej. Już, hop. Spokojnie.
Też chodzisz już.
Bierz, Durcio, bierz.
Każdy chce gola strzelić i jak najwięcej. To trener jest zajęty sędziowaniem, dlatego nie. Nie, tam mamy na później.
Już Dominik do przodu.
Lala.
Dobrze teraz Dominik.
Nie no, bez przesady, z lalą trzeba.
Dawaj, dawaj, Michał.
Ale nie dmuchaną! Nie, nie. Nie.
Kacper, dobrze, dobrze, Kacper. Kryjemy, Durcio, jak kryjesz? Durcio, musisz pierwszy być.
O, to... Nie, nie tu. Tak.
Dawaj, dawaj, siwy, dawaj, dawaj teraz. Wychodzimy, Dominik, wychodzimy, wychodzimy wszyscy. Durcio! Wychodzimy. Zobacz, oni też popełnią błąd. Już, hop. Dobra, nasz, bierz, bierz. Już jest Michał, graj z Michałem.
Tu jest, tak.
Dawaj, Michał. Dobrze, dawaj, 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 Durcio. Do krycia, Michał. Dobrze, bierz, Durcio, piłkę. Już siwy po linii, szukaj grania.
Nogami przebierać. Sikać?
Dobrze, dobrze. Durcio, Durcio. Brawo. Bardzo dobrze, już wracaj, już wracaj. Dawaj, siwy, podejdź, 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 miał, króciutko. Już, już miał.
Podej mu tam, Wiktorowi podej.
Dawaj, dawaj, Michał, wybij, wybij. Wybij to. Graj. Dobrze, przejdzie. Nie przejdzie. Dawaj, dawaj, Michał, do końca.
Chodź się napijemy.
Durcio, wyjdź! Brawo, Durcio, świetnie.
Chodź się napijemy.
Bardzo ładnie, Wiktor. Durcio, graj, Durcio, do krycia, patrz. Blokuj, blokuj, Michał. Dobrze, do krycia, do krycia.
Durcio, kryjesz.
No mówię, bo poszłam do babci Wiktora, czy oni tu mieszkają. To
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zostań Kamil, zostań, Dominik, zostań.
Dominik, wyjdź tutaj. Zobacz, Bartek, kogo kryjesz? Trzech tam jest. Michał, kogo kryjesz? Dobrze, Durcio, i wychodzimy. Dobrze, dobrze, dawaj siwy, dawaj, dawaj, dawaj. Michał, z kryciem.
Podejdź.
Dawaj, Michał, teraz ty. Dobrze, Kacper, ręce, Kacper. Ręce. Kacper, nie kryj się, tylko ręce. Już do krycia. Dawaj, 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 Durcio. Dobra, dobra, dalej kryjemy.
Cześć.
Dominik do przodu troszeczkę.
Kuba. Tyłu 1-1. Strata autu, mówiłem, nie ma takiego rzucania, żółte grają. Kuba, Oli i Perełka, do środka chodźcie.
Durcia, wychodzimy, wychodzimy.
Jeszcze nie środka!
Czekać, poczekaj.
No do środka! Nie, ja chcę za... Ja chcę za Kamila. Ja chcę za Łukasza.
Oli, wejdziesz za chwilę za Miłego. Kuba, wejdziesz za chwilę za Łukasza do przodu.
Bartek przed dziesiątkę.
I Perełka wejdzie za Doriana, dobra?
Zobacz, Bartek, mówiłem.
Dawaj, Wiktor!
Bartek, zawsze przed zawodnika.
I Ogi wejdziesz za Kamila.
Dobra, fajnie. Nie, będę skrzydłowym.
Kryjemy, patrz. Wchodzi piątka.
Skrzydłowy ma fajnie, bo może wprowadzać No właśnie, on może, ale on właśnie może tak wyjść do środka, nie?
Głowa. Brawo, Kacper, głowa, ale. Dobrze, spokój, czekaj, czekaj.
On może iść podchodzić do przodu i się wracać.
Kacper, czekaj. Wyjdźmy teraz.
Ale skrzydłowy może podchodzić do środka i się wracać.
Idziesz, Miki, idziesz, Miki, dawaj za piłką.
Jak on nie ma klubowego tego.
Dawaj, Michał, dawaj, dawaj, Michał, teraz już, patrz na piłkę, już się wyjdziesz.
Bo Bo jest biedny.
No, o to chodzi. Bardzo ładnie, dawaj siwy. Graj, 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 wracaj za nim.
Myślę, że mi telefon a ja telefonu przy sobie nie mam.
Dobrze, Łukasz.
Graj, gramy.
No co był ręką?
Daj, Michał, idziesz, siwy, idziesz, siwy. Dominik, ty już tutaj podchodzisz, Dominik, ty już wychodzisz.
Już Miły gra, szybciej piłką operuj.
Palala być. Będę w telewizji.
Zmiana, Kamil wchodzi, Dorian wchodzi.
Bartek, szybciej.
A miłe?
Dawaj szybciej Miły, szybciej Miły w ruchu.
Ty chcesz mnie zabić, naprawdę?
Napić się, odpocząć.
Ale pchał.
Dawaj, Wiktor!
Już, Durcio, kryjesz.
To do gry.
Już, już wyskocz, Bartek, wyskocz!
I graj.
Durcio, już do dziesiątki!
Oli! Piłką! Oli, druga!
Wracamy.
Po to są ochraniacze właśnie. Bardzo dobrze, Siwy.
Wiktor, wracamy.
O. Durcio, to powinno wpaść. Rzut rożny, chłopaki.
Oli,
Nic się nie stało, Durcio. Dobra, od bramki. Już, już do krycia, miał.
Oli, to ty się pokaż, on nie wybije tego.
Dobrze, idziemy, Siwy, idziesz.
Nie, wszyscy do przodu!
Siwy, spróbuj uderzyć.
Nie, wszyscy do przodu!
Spokojnie. Durcio przed bramkarza. Michał, zostajesz. Jeszcze jeden, Michał, cofnij. Dobra, jest, okej, zostań. Wchodź w pole karne.
Nie, no.
Dobrze, Durcio, dobrze. Bierz piłkę.
Chodź, przyjedzie.
Co Danielek?
Przyjedzie, gdzie jest rowerek? Patrz, patrzymy, zaraz przyjedzie. Tak?
Dobra, wracamy, wracamy, wracamy.
Zaraz przyjedzie.
Zobacz, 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 Michał, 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 zobacz, zobacz, ostatniego. Tutaj.
Łukasz, graj! Kto chce piłkę?
Dawaj, dawaj, dawaj już teraz. O to chodzi. Bardzo ładnie, już wracaj, już.
Chłopcy, nie wszyscy do przodu!
Wracaj, wracaj.
Kuba, kto chce piłkę?
No już, patrz, idzie Lala.
Kuba, strzelacie w nieprzygotowanej pozycji. Ja wam powiedziałem.
Patrz.
Trzeba popatrzeć też przed bramkarzem. Wszyscy, bo nikt na razie nie patrzy.
Coś mu nie pasuje.
Wszyscy do przodu biegniemy.
A jak masz na imię? Ja myślałem, że
Bartek, ja mówię, że przed zawodnikiem, a ty znowu za. Przy wybiciu, przed.
Gdzie jest Lala?
Bartek, zobacz, jakiego kryje. Przed niego, bo ci strzeli bramkę. Biegaj za nim. Już podejdź, Dominik, już.
Weź sobie
Całe duże.
Igor!
A Kuba? Kuba nie gra dzisiaj, wiesz?
O,
Dobra asysta, dobra bramka, fajnie. Tak, bardzo.
Bartek, te podanie już takie.
Miły? A tam go nie ma, tego sędziego czy zginął?
Nie, dojechałem do No jutro pewnie przyjadę. Dzisiaj moja zaplanowana chyba w niedzielę, ale ja też przyjadę.
Bartuś, chodź.
Chciałem być w kościele.
No to
No i o 12:30.
A, wiecie co, no może to był jakiś przypadek. No może go otrzymać, no nie wiem.
Nie, nie ma przypadku. Słuchaj, ja też dostałem poduchy i nie ma przypadku.
Tak, mówili.
Albo ma czy coś przełożonego,
No tak.
Nie.
Bramka kolejna.
A jeżeli na przykład byś nawet zgubił adres, pojechał na tamto,
Michał, zostań tutaj teraz,
nie ma, albo się skontaktuj z drużyną, albo...
Ale oni nie ma
Nie, oni takich rzeczy nie posiadają, oni mają tylko swoich przełożonych.
Nie, ale oni mają swoich przełożonych, którzy wjeżdżają, bo oni są
I mają do prezesa znasz
Kamil i Dorian, chodźcie na chwilę.
A my termin zmieniliśmy z niedzieli na sobotę.
Już, już, Michał. Dobrze, idziemy, dwóch, patrz, idziesz. Aj, Michał.
Mama tutaj patrzy na mecz.
Kuba, pomóż, co?
Dawaj, dawaj, siwy.
Mama jest.
Żółte grają z autu. Dorian, ty wejdziesz za chwilę za Wiktora do środka.
Kuba.
Kuba. Kuba.
Czekaj, to mama
Siwy, siwy, chodź, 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 chodź.
Za chwilę, moment.
Po linii, próbuj na Dominika, Dominik pod zawodnika tutaj. Okej, graj. Jeszcze raz. Dobrze, powalcz Igor, powalcz o to. Dawaj, dawaj, siwy, powalcz o to, Dominik.
Graj Odi. Głowa do góry. Komu?
Dobra, spokojnie, zostaw, zostaw, Michał, jest out.
Zmiana, Wiktor i Dominik, schodzimy. Chodź Wiktor, tu chodź tu.
Graj, Dominik, patrz,
No bo jest jak mama, o widzisz, to jest.
Kamil, wyżej,
Fajnie chyba to.
Dobrze, Durcio, bardzo ładnie.
Dobrze, Kamil. Kryjemy teraz. Ogi. Kryje, zobacz. Sędzia dzwoni.
Odbierz, powiedz, że...
Sędzia dzwoni.
Po linii graj, po linii.
Idź, idź, idź Igor, do przodu, graj siwy, idź po linii siwy.
Też Dorianowi.
A lewa co? A lewa gdzie? No, dawaj do krycia, już tu masz dwóch zawodników.
Uważaj! Wiktor!
Dobrze, dobrze Dominiku, o to chodzi. Ty tam masz być.
Kuba, podejdź już bliżej.
Dobrze Dominik, super. Idziesz, idziesz. Dawaj siwy, podejdź teraz. Dawaj, dawaj Durcio.
Cofnij się do tyłu.
Bardzo dobrze Mikołaj.
I do Kuby! Kuba!
Wyjdź Kacper! Kacper! Ręce!
Trenerze 8-0. 7.
Nie,
7.
No ale co? No to ale kara musi być. Ja nie widzę innego.
Ogi! Ogi!
Dobrze, dobrze. Okej. Dobrze, siwy.
Nie daj Ogi! Czas, czas! Po linii gra!
Już podejdź Dominik. Świetnie, już Igor!
Dobrze, perełka, ale potem...
Dobrze, Durcio, wychodzimy, wychodzimy! Ale z kryciem! Michał, patrz. Michał, Michał, nie tak, zobacz, ty jesteś ostatni. Ty masz zawodnika.
No tak, szeroko gra!
Tu!
Wtedy mocniej.
Tu! Siódemka!
Piłką! Oni!
Durcio był Mikołaj!
Czas!
Patrz, wracaj Durcio, dwóch jest! Już podejdź siwy!
Kuba, cofnij się trochę.
Dawaj, dawaj Dominik do niego! Graj! Bardzo dobrze, już wracaj, już wracaj. Szybciej, szybciej,
Nie odpalamy, podchodzimy do gry. Nie ma wybijania.
Środek, gdzie jest? Igor! Dobrze, i tak zostajemy.
Kto do gry? Kto chce piłkę od nas? Perełka, kto chce od nas?
Pierwsza!
Idź perła!
Daj perła!
Kurczę, jest! Brawo, brawo. Dawaj, dawaj.
8. 8. Dobra, ja jeszcze. Co masz z matmy? Co masz z matmy? Serio? Tak. A jaką masz średnią? 4. Ty? 4, 6.
Dawaj Dominik, dawaj, dawaj Dominik.
A mój kolega ma 4,72. Ale teraz ja mam 4,9. A jedną ocenę mniej. A ten. Ale... Dobry ogień! 5-0! Nie.
Ej, czekajcie, a Kuba ma zielone dwie bramki. Ja mam jedną, Wiktor ma trzy. Ogi ma jedną, Perła ma dwie. 9-0.
Jest 9-0 i przestańcie się kłócić.
No a Dominik mówi, że 10.
Nie, bo ja zapisuję, co?
To ile jest?
Mamy protokolant.
10.
9.
Grajcie, wygrajcie się, nie kłóćcie.
My zapisujemy. Ja mówię też, że jest 9-0. Super, dawaj Ogi. 10.
Brawo, Kacper!
Nie baw się tymi piłkami. Zobacz, jakie oni mają ręce, jak ty brudnie wyglądasz. Patrz. Cały, no,
Ciocia da ci chusteczkę zaraz.
Cały jesteś na nogach.
Ja mam takie. Dorian, graj, że piłką! Dobra.
Kasia. Wszyscy są czyści, a ten usmarowany cały.
Wyjdź, wyjdź jeden. Michał, kogo kryjesz? Zobacz.
Kuba!
Ja wiem,
Za ile zmiana? Obiad. Dobrze, żebyś nie piłki.
Wejdziesz tak jak było na początku na swoje.
Mogę na prawą?
Już jest czysty.
Nie, nie, nie. To mi się wszystko Mroczny przejdzie na prawą.
Do piłki, Kuba, nie do przodu.
Nie daj!
Miło na lewą.
Leci Dorian! Kuba jest! Rzuć!
Ja zadzwonię o te czekolady. Od bramki, to tam ręką mi dotyka. Bramkarza. Dobrze!
Dorian, rzućcie się! Dorian, to wrzuć przynajmniej, bo to był zerowy kąt. Jak miałeś niby szczelić?
Igor, przed
Nie, no ty dostaniesz ten. No podwieczorek i kolację.
Rzuć!
Ja też mam. Ej, kiedy my wejdziemy? Oni grają dłużej od nas.
Zmiana! Ogień wchodzi, Oli wchodzi.
Kamil, idziesz na prawą.
Perełka wchodzi.
Kamil, na prawą idziesz.
Łukasz. Chodź szybko, perełka. Gramy.
Dawaj, dawaj, Michał. O to chodzi, o, teraz Już wracamy.
Spokojnie, spokojnie. Gramy.
Ale zobacz, nie myślisz.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Michał, patrz.
Łukasz, idź do...
Już podaj, już
Szeroko, Wiktor, szeroko!
Bardzo dobre podanie.
Kamil, Kamil. Jest czas, zasznuruj buty.
Dominik! Chodź. Dawidek skakuj do przodu, do przodu. Tam, ale Dawidek. Tam do przodu. Dobrze było. Ile zostało jeszcze czasu?
3 minuty. 3 minuty.
Już podejdź, już podejdź.
Wiktor, chodź po piłkę.
Bardzo dobrze.
Do piłki. Idziesz, miły, idź! I gram. Graj, Wiktor. I graj, miły. I graj, Dorian.
Podawaj, Dorek.
Igor do piłeczki, dawaj za nim. Dobrze.
I graj, Kamil. Do piłki. Wprowadzaj, wprowadzaj szybciej.
Ręce!
Kamil, Kamil, co jest? Ale ja ci dam dobrą... Kamil!
Babcie o co będzie?
Daniel, kogo kryjesz?
Poda czy strzeli?
Michał.
To już wiem. Jesteś zmęczony, ale nie zmęczony.
No szybciej, szybciej! Bartek, gdzie? Bartek, kopnij mocno chociaż.
Kamil! Kamil! No co? Podejdź! Poruszaj się, podejdź.
Dawid, znowu chodzisz.
Wprowadzaj.
No Łukasz!
Michał.
To już wiem. Jesteś zmęczony, ale nie zmęczony.
No szybciej, szybciej! Bartek, gdzie? Bartek, kopnij mocno chociaż.
Kamil! Kamil! No co? Podejdź! Poruszaj się, podejdź.
Dawid, znowu chodzisz.
No Łukasz!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie tam.